Serwus, to będzie dobre wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta i zanim jeszcze zaczniemy, słuchajcie, zapraszam was bardzo serdecznie do sklepu, który wczoraj otworzyliśmy. Znajdziecie tam na przykład takie bluzy, słuchajcie, więc jeżeli chcecie sobie kupić właśnie taką bluzę, albo w ogóle o wiele lepsze wzory, to słuchajcie, koniecznie wbijajcie do opisu milkyshop kropka titres kropka com. Zapraszam was bardzo serdecznie, ponieważ naprawdę bluzy, koszulki, case'y, plecaki, piórniki, znajdziecie tam wszystko, co potrzebujecie, także zapraszam was bardzo gorąco oczywiście do opisu, ponieważ tam jest link do mojego nowego sklepu, także wbijajcie, oczywiście łapkę w górę na sam start, subskrypcję na moim kanale i dziękuję wam za trzysta tysięcy, także to jest naprawdę niesamowite, bardzo wam dziękuję. Prawdopodobnie jutro albo pojutrze pojawi się na Instagramie moim konkurs, e, właśnie z tej okazji na jakąś koszulkę z mojego sklepu albo coś takiego, także słuchajcie, pożyjemy, zobaczymy, a my słuchajcie, lecimy z Minecraftem. I jak widzicie, moi drodzy, nie zaczynam normalnie, jak możecie zauważyć, naokoło mnie jakieś fioletowe, słuchajcie, dymki latają i już wie-, wiecie, słuchajcie, wy już wiecie, wy już to wszystko wiecie, dlatego że jakby no macie oczy, umiecie czytać i wiecie, że kurde, <laughs> zamieniłam się w Endermana, ja nie wiem, jak to jest możliwe w ogóle, wchodzę na Minecrafta, co nie, po live, słuchajcie, żeby się ogarnąć, no i w ogóle patrzę, jak ja kucam, yo. Dobra, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, ojejku, aż funkcje klawiszowe mi się chciało włączyć, wiecie, że I G zamienia się w Z i tak dalej. Ale w każdym razie jesteśmy dzisiaj, słuchajcie, Endermanem, no i jakoś musimy, słuchajcie, sobie poradzić. No nie wiem, nie wiem, słuchajcie, nie ogarniam, o co chodzi, ale... No ale do dzisiaj, słuchajcie, dzień z życia Endermana, chyba nie wiem, mam nadzieję, że jakoś się zmienię, słuchajcie, albo coś, no ale okej, słuchajcie, jak widzicie, to jest mój, słuchajcie, nowy domek, bo w ogóle ja mam te buty, słuchajcie, ja... <laughs> Okej, dobra. W każdym razie, jak widzicie, tak wygląda, słuchajcie, mój nowy domek, tak on się prezentuje, możecie pisać, czy ładny, czy nieładny, bardzo się starałam, robiliśmy go na wczorajszym live, jeżeli was nie było, to mogą go zobaczyć tylko i wyłącznie wspierający kanału i możecie wesprzeć kanał obok mm, tego, subskrybuj, tam możecie, słuchajcie, wspierać. A a propos jeszcze koszulek, to chciałam wam powiedzieć, że jeżeli mi wyślecie, słuchajcie, jakieś zdjęcie tego, że zamówiliście koszulkę, albo już samo zdjęcie w koszulce, albo nie wiem, zdjęcie case'a, no zdjęcie zamówienia, whatever, to słuchajcie, wejdę na was pro, na wasz profil i was postaram się zaobserwować. Także zapraszam bardzo serdecznie do tego. No i to wszystko oczywiście dzieje się na Instagramie milkacz przez dwa A. No bo jakby nie inaczej, no ale co słuchajcie, no troszeczkę dziwnie mi jest, że tak powiem, jak jestem Endermanem, ponieważ nie za wiele mogę robić, tak jak widzicie, domek Milki. Tu mamy jeszcze tą skrzynkę, którą muszę, słuchajcie, przenieść i on się, słuchajcie, przeniesie, ale w końcu, w każdym razie tak wygląda ten domek, słuchajcie, który budowaliśmy na, na live. Myślę, że naprawdę wygląda całkiem ładnie, naprawdę bardzo się, słuchajcie, starałam, żeby on, żeby po prostu wyszedł, żeby tutaj było wszystko dobrze i tak dalej, więc tak obejdę was, słuchajcie, naokoło tego domku, żeby pokazać wam, jak on, słuchajcie, wygląda. Także tak on się prezentuje, no i tak, musimy jakoś wejść w ogóle tutaj wejdę, widzę, że tak trochę będę się bagować, ale słuchajcie, weszliśmy. I tak, z-, udało nam się zrobić, słuchajcie, na po wczorajszym live dwanaście diamentów, z czego, słuchajcie, właśnie trzy wykorzystałam na zrobienie sobie kilofa. No i w środku jeszcze, słuchajcie, szału nie mamy tej pianinku, możemy sobie oczywiście tutaj pociupać na pianinku, jeżeli chcemy. E, tutaj na dole nie ma jeszcze nic, jest tutaj budowane, słuchajcie, a na górze mamy e, łóżko. Jak ja się zmieszczę do tego łóżka, słuchajcie, ja będę za duża, nie wiem. E, no i tutaj, słuchajcie, będą jakieś rzeczy, to już chyba po-, zaczęłam wkładać, słuchajcie, niektóre rzeczy, okej, widzę, że tutaj będzie ciężko, jeżeli chodzi o e, to wszystko, ale dobra, no i jak widzicie, tutaj będą, słuchajcie, e, taki, myślę, że magazyn. No oczywiście to jest komin, który tutaj troszeczkę przeszkadza, ale mam nadzieję, że jejku, jak to się buguje.
Że jakoś to ogarniemy. No i tak to, słuchajcie, właśnie wygląda. Dobra, musimy jakoś tutaj przejść. Okej, udało się. No i tak właśnie, słuchajcie, wygląda mój domek. Nie wiem za bardzo, co my tutaj będziemy musieli, mieli robić jako Enderman, ale jest trochę dziwnie. W ogóle, wiecie co, musimy coś sprawdzić. Idziemy do portu i tam zobaczymy, słuchajcie, jak tam z wejściem do wody. Czy też będę mnie zabijać, czy to tylko jakby jestem postacią taką, czy coś. A jak mam miecz? Patrzcie, nie widać mojego miecza, jak noszę miecz. Szkoda trochę, no ale dobra, słuchajcie, też zbroi nie mam, a zobaczcie, ja mam zbroję, także okej, słuchajcie, dziwne, o kurde, tu jest stop, słuchajcie, tu nie możemy przejść tędy, no jak to się stało, bo chciałam pokazać, słuchajcie, drogę, ponieważ to jest, jak widzicie, budowana, słuchajcie, normalnie autostrada, także em, naprawdę tutaj, słuchajcie, coraz ładniej to wygląda, tutaj to palionowo musiałem wyczekać, po chodniku chodzić, tu jak widzicie, nawet bus jest, słuchajcie, piękny, y, możemy sobie tutaj posiedzieć, słuchajcie, na ławeczce, usiąść sobie. <laughs> Wow, ale to <laughs> czemu ja się... Dobra, słuchajcie, wiecie co, to, to, to nie ma sensu, to nie ma sensu. Tu widzicie, droga jednokierunkowa, tam jest też, słuchajcie, dalszy ciąg autostrady. W ogóle nie wiem, czy tutaj są samochody, słuchajcie, może tutaj będziemy mogli mieć samochody i słuchajcie, i samochodami podróżować, to by było naprawdę super. Ale dobra, słuchajcie, lecimy tutaj na dół, czy tutaj na dół jest jakieś przejście? Dobra, słuchajcie, mamy tutaj na dole przejście, jak widzicie. Tu mamy parking, normalnie, słuchajcie, ja nie mogę, tutaj się po prostu takie rzeczy dzieją, że ja nie mogę, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, w każdym razie... Wow, jest, słuchajcie, sztos, jest totalny sztos. E, mamy tutaj jakiś, słuchajcie, pomniczek, mamy tutaj jakieś inne rzeczy. Tutaj chyba nie zmieniło się tego, co widzę, to słuchajcie, chyba nic. Tutaj w ogóle nie ma naszej łódki, ale okej. E, statek Dave'a. Wow, ale potężny, słuchajcie, ten to ma... Wow, wow, powiem wam tylko i wyłącznie wow, ale dobra, słuchajcie, wejdźmy sobie na górę, bo ja bym chciała tutaj, tu, czekajcie, jak tutaj przejść, dobra, w ten sposób. Bo ja bym, słuchajcie, bardzo, bardzo chciała w końcu wejść do tej wody, tylko że tutaj boję się, że nie z, z powrotem nie uda nam się przejść, także słuchajcie, musimy wyjść z portu i gdzieś tak naokoło, słuchajcie, pójść do tej wody. A z tego widzę, tutaj jest jakaś woda, także można sobie do niej skoczyć, ale jak już jesteśmy blisko morza, to już... Co tam robi obsydian? Nie wiem, dobra, ale wskoczmy już do tego morza, więc uwaga, uwaga, chwila prawdy, czy będzie nas bolało? Nie, normalnie możemy, patrzcie, widzieliście kiedyś Endermana w wodzie? Bo ja nie, słuchajcie, to jest pierwszy niepowtarzalny widok, już nigdy tego nie zobaczycie, także dobra, słuchajcie, to całkiem spoko opcja, tu mamy jakąś łódeczkę w ogóle, ale to jest nieważne. E, ta wieża dalej, słuchajcie, chyba pozostaje taka, jaka jest. E, no ale słuchajcie, tak, e, lećmy sobie, wiem, co ja muszę zrobić, słuchajcie, muszę przetestować flaka, ale ten domek ładnie wygląda, no nie mówcie mi, że nie. Jest prześliczny, słuchajcie, ten domek jest taki śliczny, naprawdę. Dobra, słuchajcie, w każdym razie patrzcie, lecimy. Yo! <laughs> Ja nie mogę, no słuchajcie, jest totalnie komicznie, jeju. <laughs> Siema, jestem Enderman, który sobie ma flaka i sobie skacze. Nie no, dobra, myślę, że naprawdę bardzo śmieszne. E, ale dobra, słuchajcie, nieważne, już nie, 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 nie śmiejmy się z tego, słuchajcie, musimy zacząć coś działać. Także wchodzimy do naszego superanckiego domku, moi drodzy. I w ogóle, słuchajcie, przydałoby nam się w ogóle pójść do, e, znowu do jaskini, dlatego że ostatnio jak byliśmy, to znaleźliśmy fakt faktem, słuchajcie, parę diamentów, te dwanaście, ale Ja uważam, że fajnie byłoby, słuchajcie, jeszcze coś, słuchajcie, znaleźć. Także myślę, że mamy wszystko i możemy, słuchajcie, lecieć do kopalni. Tylko że ja nie wiem, jak ja to zrobię, słuchajcie. To będzie naprawdę bardzo... Wow! No właśnie, a propos, słuchajcie, bardzo ciężkie wyzwanie dla mnie. Dobra, słuchajcie, Enderman w kopalni. Tego jeszcze nie było. Także, słuchajcie, no najwyższy czas, słuchajcie, najwyższy czas. Także musimy znaleźć jakąś kopalnię, ale się noc zbliża. Ale dobra, już mi się nie chce wracać za bardzo do łóżka. Mam nadzieję, że, słuchajcie, znajdziemy jak najszybciej jakąś kopalnię, do której będziemy mogli się wkopać. Pod siebie nie będę, słuchajcie, raczej kopać, bo to jest, słuchajcie... Mm, lepiej nie, słuchajcie, lepiej po prostu nie. E, chyba że nie znajdziemy kopalni, no to wtedy będziemy musieli, słuchajcie, tak zrobić. Ale mam nadzieję, że oczywiście coś znajdziemy, to jakąś kopalnię, jakąkolwiek, jakąkolwiek jaskinię, kurde. No bo jak nie, no to kurde, kiepściutko będzie. Dobra, idziemy na ten biom grzybowy, bo wcześniej też tutaj poszłam i mm, powiedzmy, że nam się to opłaciło. Także też, słuchajcie, tutaj spróbuję sobie przejść. Tylko że tutaj nie pamiętam, żeby były jakiekolwiek, moi drodzy, jaskinie, więc będziemy musieli się chyba po prostu tak wkopać. Oj, oj, oj. Tego nie chciałam zrobić, uwierzcie mi, tego nie chciałam zrobić. No kurde, no musimy jakoś wyjść, kurde, nie wiem tym za bardzo... Nie wiem tym chodzić, słuchajcie, tak do końca, no bo kurde, no ciężko chodzi, ale, ale czekajcie, wiecie co, jeszcze się nie, nie będę budować, ale nie wiem, czy nie ma tutaj peacefula, słuchajcie. Ale jakby nie było, chyba jest, bo nie tracę, słuchajcie, jedzonka, ale kurde, szkoda, bo tak to byśmy, wiecie, e, zobaczyli, czy endermany, słuchajcie, e, na nas jakoś jakby reagują, czy coś. E, wydaje mi się, że raczej tak, bo no to jest chyba jakiś mod pewnie, czy coś, ale no nie wiem, dobra, w każdym razie tak. E, musimy się wkopać, ponieważ no nie ma, nie widzę innej opcji, słuchajcie, ale dziwnie w ogóle, w sensie jakby... Nie wiem, bardzo dziwnie, słuchajcie, mi się tutaj e, porusza jako ten Enderman. Jest dosyć śmiesznie, myślę, ale dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że to jest taka w ogóle, ja nie wiem, jak mam się przywrócić do normalnej postaci, do mojej Milki, słuchajcie, ponieważ to już jest, <laughs> to już jest trudniejsze, to o tym nie pomyślałam wcześniej, ale mam nadzieję, że, słuchajcie, jakoś uda nam się, wiecie, ostatecznie wrócić do tej naszej postaci, chyba że możemy być jeszcze innymi w ogóle postaciami, to by było w ogóle cool w sumie całkiem, jakbyśmy byli jakimś creeperem czy coś, słuchajcie, nie wiem. Albo nietoperze, jejku, zawsze chciałam być nietoperzem, ciekawe, czy w ogóle latać możemy, fajnie by było, gdyby się dało latać. Tutaj mamy jakieś węgiel, to sobie oczywiście jako e, fajne, <laughs> on to w ogóle łapką, słuchajcie, musi kopać, ponieważ nie ma tutaj niestety kilofa w rączce, nie wiem dlaczego tak jest, no ale no niestety tak jest, ała, aż uderzyłam, słuchajcie, o sufit. To bolało, nie powiem, to bolało, słuchajcie, nie powiem, że nie. No ale słuchajcie, lecimy tu, w ogóle wkurzają mnie te, ja nie wiem jak endermany, słuchajcie, to robią, ale mnie tak denerwują te fioletowe partiklesy, które cały czas latają, no po prostu to jest jakiś sicior, słuchajcie, no nie da się normalnie na tym po prostu funkcjonować, cały czas to lata. W ogóle nie widać, słuchajcie, nic przez te walone fioletowe, słuchajcie, kurde, kropeczki i dymki. No, ja podziwiam wszystkie endermany, ja naprawdę je wszystkie podziwiam, słuchajcie, to jest podejrzane po prostu, no nie wiem jak to się po prostu stało, ja nie wiem jak one funkcjonują normalnie, ale ja funkcjonować normalnie, słuchajcie, nie potrafię. Mam nadzieję, że natrafię na jakąś w ogóle jaskinię, ale wydaje mi się, że będzie giga ciężko, mm, bo już jestem nisko. O! Co jest? Co jest pięć, słuchajcie? <laughs> Ja nie mogę, znaleźliśmy, słuchajcie, Enderman znalazł diamenty. No to cool, słuchajcie, no to ładny dzień życia Endermana, słuchajcie. Enderman, z tego co widzicie, ma naprawdę dosyć duże szczęście, jeżeli chodzi o diaksy. Wow, no po prostu cool, dobra, ale musimy, słuchajcie, musimy trzy, yy, trzy krateczki yy, robić, ale w ogóle jaki fart, że znaleźliśmy, słuchajcie, diamenty, no Enderman, ty to jednak jesteś, słuchajcie, ja nie mogę, Endermany mają takie szczęście, słuchajcie, ja, ja chcę być jednak do końca życia Endermanem, słuchajcie, w takim razie. Skoro ja mam tak znalezywać diamenty, totalnie nie ma sprawy, słuchajcie, totalnie nie ma w ogóle żadnego problemu. Denerwuje mnie to, że musimy, słuchajcie, takie wysokie robić tunele, bo inaczej to byśmy się cały czas bagowali, także to idzie jak najbardziej na minus i w ogóle ciekawe, co chłopaki pomyślą, jak znajdą takie tunele w ogóle. <laughs> Kurde, to będzie dziwne. Oni to mogą pojedyncze sobie kopać tunele, dlatego że są, słuchajcie, tacy malutcy. A ja teraz jestem, słuchajcie, taka wysoka, że ja nie mogę. Dobra, słuchajcie, no całkiem spoko opcja, no nie powiem, że nie. Dobra, słuchajcie, zbierzmy sobie ten e, redstone, ponieważ musimy do, do tego mieć, do Enchanting Table. E, to się, słuchajcie, zawsze wszystko przydaje, także oczywiście bierzemy to. E, no i nie wiem, słuchajcie, no nie wiem, co mam zrobić za bardzo jak ten, jako ten Enderman, słuchajcie. Może znajdziemy jeszcze jakieś diaksy. W ogóle osiem, osiem diamentów, czajcie to? osiem diamentów. Ja nie wiem, słuchajcie, jak to jest możliwe w ogóle, no ale co? O, zostań! Chodź tutaj do mnie, dobra. To jest naprawdę całkiem spoko opcja, ale wiecie co jest, słuchajcie, najlepsze? Endermany słyszałem, że lubią chodzić w bluzach Milky Wear, także wbijajcie, słuchajcie, do opisu i koniecznie kupujcie, jeżeli chcecie być e, jak Enderman. <laughs> Jeżeli chcecie być cool i znajdywać diamenty, to słuchajcie, koszuleczkę jak kupicie z mojego sklepu, to na pewno, słuchajcie, to się stanie, także zapraszam was bardzo serdecznie. Fajnie byłoby, gdybyście coś kupili, jeżeli coś kupicie, no to serduszku moim, słuchajcie, na zawsze, ale ogółem wczoraj było trzy tysiące odtworzeń sklepu, także wow. Także wow, słuchajcie, naprawdę mega to jest sporo. Dobra, widzę, że to nie możemy, nie umie, umiemy się już dostać. Jest dosyć to wszystko problematyczne, nie powiem, ale słuchajcie, no najgorsze są te fioletowe particlesy, które tutaj latają wszędzie, słuchajcie, to jest naprawdę straszne i strasznie irytujące, ale no ale dobra, słuchajcie, jakoś przynajmniej dajemy sobie radę. Ważne, żeby, może to one, słuchajcie, przywołują diamenty, nie wiem, słuchajcie, ale naprawdę duży fart, że udało nam się znaleźć tamte diamenciki. Mm, serio mega fajnie, ale no wydaje mi się, że już, słuchajcie, słuchajcie, więcej diamentów nie znajdziemy, ale osiem diamentów to i tak jest, słuchajcie, mega gicior, także bardzo fajnie. Dobra, to jest jeszcze redstone, także wykopiemy sobie ten redstone'ik, lecimy z tym koksem i słuchajcie, będziemy powoli już kończyć odcinek, ponieważ no ja już mam dosyć, słuchajcie, bycia jako Enderman, no i mam nadzieję, że jakoś, o, to bolało, mam nadzieję, że słuchajcie, jakoś się nam uda w ogóle wrócić do tej postaci z powrotem, no bo kurde, ee, ja nie chcę być na zawsze, słuchajcie, Endermanem, naprawdę, ja nie chcę być na zawsze Endermanem, także jeżeli wiecie, jak powrócić się do normalnej postaci, no to yy, wiecie, co robić, co nie? A my kończymy, jutro się widzimy o dziesiątej trzydzieści, tak jak zawsze, dzięki za oglądanie oczywiście. Wbijajcie do mojego sklepu, jeżeli chcecie, o właśnie, taką, słuchajcie, bluzę jak ta. E, jest oczywiście wiele innych wzorów, w sumie są trzy wzory, no w zasadzie to cztery, jeżeli chodzi o kolorystykę. E, także wbijajcie do sklepu, e, my się widzimy już jutro. Dzięki za oglądanie, łapka w górę, subskrypcja. Wbijajcie na Instagrama, tam będzie konkurs na koszulkę, także trzymajcie się, papa, do zobaczenia. E, no i piszcie mi, co zrobić, żeby już nie być Endermanem. <laughs> Hejka.